Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy wtorek, tak, dzisiaj mamy wtorek. No i zaczynamy nowy dzień i pokażę wam, jak wygląda nasz poranek, bo jest dzisiaj masakra. Pomyślałam, włączę kamerę i będzie taki prawdziwy, prawdziwy dzień z dziećmi.
Dziećmi.
Powiedzcie cześć!
Cześć!
<laughs> No, tak to właśnie wygląda. Nie wiem, czy tam widać. To ma być prasowanie. No, także tak. Trochę tego jest. Kuchnię zaraz pokażę na deser. A my zaczynamy ogarnianie, ogarnianie, bo wszystko tak właśnie zostało w dniu wczorajszym pozostawione. Dzieciaczki sobie teraz piją po śniadanku wodę ze sokiem, a właściwie sok z wodą. Sok pomarańczowy, tak? Dobre picie? Dobre picie? Pijesz sobie? Pokaż, jak pijesz. Hej, pokaż, jak pijesz, piciu.
Wyciuma.
No, napij się, piciu. Ślicznie pijesz, piciu. Jest godzina koło 8, więc ja się zabieram za ogarnianie tego syfu po prostu, no bo inaczej tego nazwać nie można. Chociaż wiecie, no umówmy się, powiem wam szczerze, że bywało gorzej. Telewizor jest włączony, bo dzieciaki włączyły. Fifi czasami zajmuje się pilotem. I wiecie co? A to są moje paznokcie w ogóle, które będę dzisiaj robić. Także wszystko dzisiaj pokazuję. Wszystko mam ochotę dzisiaj wyrzucić, jak to wygląda czasami. Bo, tak jak wspomniałam, dzieciaki włączyły, bo Fifi lubi bawić się pilotem. I odwraca się i patrzy, jak pilot reaguje, działa na telewizor, także to go zajmuje, a czasami potrzebuje tego jego zajęcia. No i jest dramat, pies spał na łóżku, jest pełno kłaków na łóżku, koszmar. Kuchnię jeszcze za chwilę. Szykujemy się, pokażę wam się może, szykujemy się, bo ja też wyglądam po prostu uroczo. Szykujemy się, muszę dzisiaj to ogarnąć, muszę to jak najszybciej w ogóle ogarnąć, a nie dzisiaj, bo jutro jedziemy w ogóle na... No nie tylko dlatego, że jutro jedziemy. O chwilę, bo siku. No.
Fałszywy alarm, więc jutro jedziemy do Edynburga, jedziemy z samego rana. Jeszcze w ogóle mam jakieś straszne zapalenie zatok, tutaj cała część, lewa część twarzy mnie boli, ale mam już antybiotyk, więc zażyłam dzisiaj rano. No i jutro jedziemy do Edynburga. Tak, jedziemy jutro do Edynburga?
Are you Junie?
Z samego rana i wracamy pojutrze, jedziemy na jedną noc.
Bye.
Także zabieram się za ogarnianie, ale cieszę się, że wzięłam tą kamerę. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać dzisiaj trochę tego filmu, wiecie, tak przynajmniej, żeby było 12 minut. Zaraz zabieram się za ogarnianie. Nie wiem, czy będę miała tą kamerę włączoną, bo wiecie co, chciałabym to jak najszybciej ogarnąć, a widzicie, że jest dramat. Może jeszcze jakieś urywki pokażę, jak będę właśnie sprzątać, chociaż tak jakby jest to jeszcze większy czasopochłaniacz ta kamera. A pokażę wam, jakie mamy uroki jeszcze w kuchni. O, nie wiem, czy zacząć od dołu, czy od góry. Tak wygląda właśnie kuchnia, wszystko jest porozrzucane, porozwalane. W ogóle wczoraj już na samą noc wieszałam ręczniki, suszarka była mokra, dramat. I tak to właśnie wygląda. Więc zabieramy się za ogarnianie, a wam życzę pięknego i miłego dnia. Działamy!
A powiem wam, że ja w ogóle robię następne pranie. Ja nie robię w ogóle tak często prań, znaczy robię, staram się robić raz, dwa razy w tygodniu, ale wtedy oczywiście przez te dni cały czas piorę. Ale nie wkładam takich o ilości jak teraz, że po dwie, trzy rzeczy, no bo wiecie, no bo to jest po prostu niezoszczędne. I to mi się nigdy praktycznie <laughs> nie zdarza, nawet przed wyjazdami, no ale jutro jedziemy, no i tak wymyśliłam sobie po prostu, że wiecie, że wymyśliłam sobie, że muszę zrobić pranie i potrzebuję te rzeczy, no to piorę. No to piorę.
Happy baby
I czekaj, zamykamy, już tam idę. I po prostu potrzebuję te rzeczy, no więc dlatego chciałam wam jeszcze tak zaznaczyć, że w ogóle ja tego nie popieram i nie jestem za tym i tak nie chcę robić. To jest po prostu w drodze wyjątku na ten jutrzejszy wyjazd. No, a tutaj w ogóle jeszcze mam poplamione straszne rzeczy od oleju, także mam nadzieję, że się spiorą.
Powiem wam, że no okej, że tak z grubsza ogarnęłam, w sensie korzystając z tego, że dzieci oglądają. O, już wam pokażę co. Wezmę sobie tylko ten dokument, bo tutaj mam wniosek o paszport, który też muszę dzisiaj ogarnąć. Moje dzieci oglądają... Wiecie, ja ogólnie staram się oczywiście, żeby dzieci nie oglądały i nie siedziały przed telewizorem, no ale sami widzieliście, co było w domu i no muszę się czymś ratować. Opowiem wam w ogóle za chwilę całą, znaczy taką pokrótce właściwie opowiem wam taką naszą historię, jak to wygląda ogólnie, opieka też, no coś wam powiem, ale w każdym razie właśnie to oglądają. Śpiewanki TV i ja najbardziej lubię te śpiewające brzdące, tu są naprawdę fajne piosenki. I jak już mają przed czymś siedzieć, oprócz wiadomo takich bajek jak Peppa, bo to jest jeszcze u nas bajka na pierwszym miejscu, to są te piosenki, tak?
Jeden pan. Nie misie.
Jadą, jadą misie?
Nie jedną misie.
No to od którą?
Ten.
Słonie?
Nie do mnie, nie do mnie.
A którą?
Nie do bić.
A, to tą. Dobrze, jestem sobie przedszkolaczek. O. No, więc jak już mają coś oglądać,
Przedszkolaczek nie grymasze i nie płacze, na bębenku
to oglądają, muszą oglądać coś takiego. No potrzebowałam tej chwili, żeby to zrobić, co musiałam zrobić w jakimś w miarę szybkim tempie. No bo idziemy działać dalej, no i wiecie, teraz bajki się kończą, teraz idę do kuchni, będzie ciszej. Teraz jedno idzie spać, więc zostanę z córą i po prostu z nią sobie będę mogła w stanie bardziej poradzić sobie mogę z obydwoma, tylko potrzebowałam naprawdę czysty, wolny czas, żeby to ogarnąć. Także ogarnęłam i ona będzie teraz kolorować i malować, a młody będzie spać, no i oczywiście dzień się będzie toczyć dalej. I jeszcze coś będę chciała powiedzieć też do kamery później, także czekajcie.